Warsztat Gekona, zapraszamy!
Cześć, kochani! Ulepszamy ramię Eryka, żeby mógł kopać dołki o wiele szybciej. Ha! I to ma być koparka? Ale obciach! Uwaga! Oto mój nowy mega świder! <laughs> Mm. Nie masz ze mną szans, żabo! Jestem najlepszym mechanikiem na świecie! Patrz! Na pomoc! Nie mogę wyłączyć! Ojejku! Ten świder pana Łasicy zbzikował! Ruchy, mechanusie! Redziu, jesteś cały? Aha! Magnes pana Łasicy. No jasne! Eryku, mam niezły plan. Ratujcie mnie! Masz mocne ramię, więc to się uda. Magnes zakończy wiertnicze cuda. Do góry! <coughs> Paskudny pijak. I wszystko dobrze się skończyło. Tyle, że... O rety! Będzie wielkie sprzątanie. Nie wiem, czemu ja miałbym tu sprzątać. To nie moja wina! Przeżyłem! Przynieś nam linę, Grinko. Do zobaczenia, kochani. Pa!